Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję wszystkim, którzy uczestniczyli w 2020 roku w warsztatach przygotowanych przez Instytut Pamięci Narodowej i Ministerstwo Edukacji Narodowej, których tematem były korzenie totalitaryzmu. W Polsce jesteśmy szczególnie predestynowani do opowieści o zbrodniczych obu totalitaryzmach, o sowieckim komunizmie i niemieckim nazizmie. Na całym świecie oba totalitaryzmy pozostawiły po sobie miliony ofiar, wśród nich wielu naszych rodaków. Te warsztaty, które cieszyły się dużą popularnością wśród nauczycieli, pokazywały korzenie zła, które przyniosło miliony ofiar, ale jednocześnie były przestrogą, ponieważ dwudziestowieczne totalitaryzmy, mimo że pozostawiły po sobie tak liczne, wielomilionowe cmentarze, nadal mogą padać na żyzną glebę. To zło może się powtórzyć w przyszłości. Zło totalitaryzmu, którego źródłem było podeptanie fundamentów cywilizacji europejskiej, piękna, dobra prawdy, podeptanie dekalogu przerodziło się w wielką zbrodnię. Te warsztaty, wiedza o źródłach, korzeniach totalitaryzmu jest również po to, aby nigdy więcej się nie powtórzyły.